A więc tak, bierzemy się za wymianę podświetlenia lusterka. Jest to cały moduł zakupiony na eBay. Przekręcamy sobie lusterko w dogodnej pozycji, tak żebyśmy mogli spokojnie tutaj wcisnąć chociaż czubeczki palców i lekko odciągając z wyczuciem, aż puszczą zaczepy. Lusterko wychodzi bez żadnych problemów. Odczepiamy kabelki do podgrzewania. Lusterko wędruje na bok. Następnie bierzemy śrubokręcik Torx dziewięć milimetrów w celu odkręcenia silniczka, który nam ułatwi dalszy dostęp do podświetlenia. Są to trzy śrubki, więc operacja przebiega bardzo sprawnie i szybko. Silniczek może pozostać nieodłączany. Odkręcamy teraz obudowę lusterka. Są to dwie śrubki, też Torx dziewięć milimetrów jest do tego potrzebny. Oj, ta siedzi mocno. Demontujemy też osłonę. Tu są dwa zaczepy, które umożliwiają zdjęcie przedniej osłony. Następnie wyciągamy delikatnie tą osłonkę. Śrubokręcikiem płaskim podważamy delikatnie, ponieważ jest to przyklejane. Najczęściej taśma dwustronna. Niekoniecznie trzeba z powrotem to przykręcać.
Wyjęliśmy starą lampkę. Teraz pora zamontować nową. Pamiętajmy, że dioda L E D musi mieć odpowiednią biegunowość, więc trzeba sprawdzić, czy będzie się nam lampka świeciła po podłączeniu. W innym przypadku możemy rozbierać to ponownie. Dobrze jest uszczelnić połączenie styku gniazda z wtyczką zwykłą izolacją, żeby nie dostała się wilgoć, żeby nie było problemów z zaśniedziałymi stykami. Niby tej wilgoci tu nie powinno być, wody też nie powinno być, aczkolwiek zawsze się ona tutaj znajdzie. Luster, oświetlenie wchodzi na wcisk. I to wszystko. Sprawdzamy jeszcze ponownie, czy oświetlenie działa. Jeśli działa, zabieramy się do składania całego lusterka w odwrotnej kolejności, jak było. Skręcamy, skręcamy, sprawdzamy, czy dobrze jest wkręcone. Silniczek na ogół pasuje tylko w jednej pozycji, więc nie ma obaw, że przykręcimy go inaczej, że będzie nam później coś źle pracowało. Trzeba tylko uważać, żeby nie poprzycinać kabli i nie pogubić śrubek, jak w tym przypadku mi spadło gdzieś pod samochód. Zaraz ją znajdziemy.
Mamy śrubkę, która nam przed chwilą uciekła. Dobrze. Zakładamy tylną osłonę. Z tym trzeba powoli, delikatnie, ponieważ osłona pasuje tylko w jednej pozycji i trzeba zwrócić uwagę, żeby zatrzaski weszły na swoje miejsce. No i zakładamy szkło, nie zapominając podłączyć ogrzewania. Same szkło wchodzi i operacja praktycznie zakończona. Świeci, świeci. Dziękuję.